Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Gajowy, witam na moim kanale GATECH3D. Dzisiaj będziemy opowiadać o tym, co działo się na Printables Awards 2024, czyli po prostu Printables zorganizowali z Prusy, ekipa zorganizowała konkurs na najlepsze modele, najlepszych artystów, więc przejrzymy sobie to, przedyskutujemy i może zainspirujemy się od właśnie tych ludzi, którzy wygrali. Zobaczymy też nominacje, więc przejdźmy teraz do odcinka. Zaczniemy od Functional Design, czyli takich praktycznych modeli 3D. Zobaczmy nominacje, jakie były. Pamiętajcie, że do wygrania były drukarki Prusa XL, drukarki Prusa MK4S oraz trzy nagrody po 10 tysięcy dolarów, to jest całkiem sporo. No i specjalne oczywiście trofea oraz odznaki na platformie Printables. Pierwszą nominacją jest imadło Open Ball V1 przez Chrisa Borge. Naprawdę bardzo praktyczne wykorzystanie drukarki 3D oraz filamentu, bo możemy zamontować w tym imadle co chcemy i obrócić to imadło w zależności od tego, jakie mamy potrzeby. Pamiętajcie, że linki do modeli znajdziecie w opisie, tak samo cały film z nagrodami znajdziecie też w opisie, więc możecie sobie obejrzeć go w języku angielskim. Ja tylko tak szybko skrócę, o co tu chodzi. Druga nominacja jest to Wally, czyli jakby uchwyt na karty bankowe i inne karty, dowody i tak dalej. Ona ma taki mechanizm, który pozwala łatwo wyciągnąć te karty i schować, więc to jest dosyć ciekawe. Siedmiosegmentowy mechaniczne liczydło, gdzie naciskamy i po prostu pojawia się kolejna cyferka. Jest takie cyfrowe, mechaniczne. Ciekawe to wygląda, natomiast no nie wiem, czy to jest dosyć praktyczne. Poprawiona szpatuła do zrywania wydruków z drukarki. Nie sądzę, że to wygra, bo jest to troszeczkę zbyt proste. Modern Gridfinity Case, czyli pudełka na organizery po prostu. Wydaje mi się, że jest to dosyć praktyczne rozwiązanie, natomiast nie jest to nic takiego spektakularnego, bo możemy takie organizery kupić po prostu wszędzie tak naprawdę, więc trochę szkoda filamentu na to. Sam wydrukowałem kilka takich sztuk podobnych, no i nie wyszło to wcale jakoś super tanio, ani super elegancko, więc wydaje mi się, że może takie rzeczy to lepiej kupić, a wydrukować coś, co jest trudniejsze. Więc z tych modeli wygrało imadło Open Ball V1 Vice i tutaj laureat zgarnął Prusa XL. Gratulujemy wygranej. Też później będą jurorzy, którzy będą również wybierali zwycięzców. My mogliśmy wygrać jako głosujący drukarki MK4 oraz jedną drukarkę Prusa XL.
Tam były takie dziwne trochę zasady tego konkursu głosowania, ale jak chcecie, to możecie zobaczyć, jak to wygląda. Printables dalej organizuje nowe konkursy. Aktualnie mamy chyba 3 konkursy w trakcie, więc możecie stworzyć jakieś modele. I nie spieszcie się, nie spieszcie się, bo macie czas, na przykład jeden miesiąc, więc nie ma sensu dodawać coś w pierwszy dzień, chyba że już macie gotowy model, ale zainwestować ten czas i zrobić go naprawdę dobrze. Druga kategoria jest to sztuka, art, czyli zobaczymy, jakie nominacje mamy tutaj. Sand Dune Planter Vase Mode Design by Ceci Design. No, w klimatach Duny, aczkolwiek te wzorki są bardzo popularne nie tylko przez Dune. Wydaje mi się, że jest to dosyć popularny temat. Low Poly World Map, dwumetrowa wersja, czyli ogromna mapa low poly świata do drukowania. Z tego, co widziałem, to ten model wykorzystuje około 5 kg filamentu i drukuje się 320 ileś godzin, więc całkiem sporo, ale robi wrażenie. Jak macie coś takiego na ścianie, to na pewno robi to wrażenie. Druga to nominacja to ręka robota, którą można zmieniać, którą można sobie ustawić i jest to, powiedzmy sobie, sztuka taka, bym powiedział, nowoczesna sztuka. Octahedroflake. To jest też ciekawe, coś chyba tutaj pochodzi z chemii, mi się wydaje, albo z fizyki, nie jestem pewien. Nie znam się na tym za bardzo, ale no też robi wrażenie, dosyć ciekawy element i jako że drukarka coś takiego wydrukuje, o ile w dobrej jakości, to na pewno będzie to robiło wrażenie, ktoś musi lubić takie rzeczy. Tree Branch Organizer, czyli taki standardowy uchwyt na różne jakby wisiorki, kolczyki i inne pierścienie i tak dalej, i tak dalej. Więc też ładnie to wygląda. Wygląda bardzo organicznie, bym powiedział. Więc też ładnie to wygląda, moim zdaniem. Na które z tych bym zagłosował? Powiem Wam szczerze, że chyba na tą mapę i ta mapa właśnie wygrała, bo ona robi największe wrażenie i to jest coś, czego jakby nie da się za bardzo kupić. To trzeba stworzyć tak naprawdę. Więc tutaj moim zdaniem też jakby to głosowanie miało sens. Pamiętajcie też, że to głosowanie może mieć jakby taki wygląd, gdzie jest to najpopularniejszy model po prostu. I kiedy one są popularne, to wtedy zdobywają więcej głosów i może to być po prostu starszy model, a nowy już nie zdąży złapać aż tylu głosów tak naprawdę. Miniature Design, tutaj coś źle oznaczyłem, ale Miniature Design, czyli będziemy oceniać miniaturki jako modele i tutaj MZ4250 ma Monsters of the Multiverse Collection, czyli on tutaj jako jeden model dodał naprawdę mnóstwo modeli do pobrania, do druku miniaturek w różnych rozmiarach, w różnych klimatach i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli ktoś się interesuje miniaturkami, to pewnie kojarzy tego twórcę MZ4250.
Ja mam takie dziwne trochę podejście do tego, bo on produkuje tak dużo tych miniaturek, że się zastanawiam, czy on nie ma jakiegoś kompletnego zespołu, ileś tam osób, które pracują nad tworzeniem tych miniaturek, bo kiedy zapiszecie się do newslettera, czy tam będziecie subskrybować jego konto i wspomagać go, no to będziecie dostawać ileś maili dziennie nawet, gdzie jest nowa miniaturka dostępna, bo robi to na zlecenie, to znaczy na request tak zwany, czyli po prostu na prośbę. Tworzy jakąś miniaturkę i możecie ją później pobrać i wydrukować. To była jedna nominacja. Magic Kitten, czyli magiczny kotek by MiniChef. Ciekawe nawet. Helldiver Miniature by Galactic Armory. To jest kolejna nominacja. I kolejna nominacja to jest również od MZ4250, czyli Dungeons and Dragons Monster Manual Collection. Czyli to będzie znowu kolekcja wszystkich stworów, potworów do Dungeons and Dragons, do gry. Natomiast też również MZ4250, także tak jak mówiłem, jest to dosyć tego sporo. I Dark Warrior by Brit Minis. Bez wsparć i dla drukarek FDM, więc to też jest bardzo ważne moim zdaniem, kiedy zajmujemy się miniaturkami, jeżeli chcemy drukować na drukarce FDM, nie chcemy mieć tych wsparć, także to jest ważna kwestia. Wracając do Helldivera, to tutaj tak naprawdę mamy, to znaczy to jest tak, wierzę, że ktoś to zrobił oryginalnie, wymodelował, zrobił sobie ten model, natomiast czasami się zastanawiam, czy to nie jest aż tak proste, że po prostu bierzemy sobie model z gry, wrzucamy go w Blendera, czy tam w jakiś inny program, przerabiamy go trochę i mamy gotową miniaturkę. To jest troszeczkę naruszanie praw autorskich, natomiast no ciężko mi powiedzieć, czy tak jest. Na przykład Dark Warrior by Brit Minis, no takiego warriora, takiego wojownika nigdzie nie widziałem, więc wydaje mi się, że to może być oryginalne po prostu arcydzieło. I wygrał tutaj Monsters of the Multiverse Collection MZ4250, kolejna drukarka XL oddana w jego ręce. I teraz mamy kolejną kategorię Multimaterial Design, czyli wszystkie przedmioty, modele, które są drukowane wielomateriałowo. Tutaj pierwsza nominacja to jest doorstop, nie wiem, jak to po polsku nazwać, limiter do drzwi, żeby się dalej nie otwierały. I tutaj mamy na przykład jeden materiał biały, to jest PLA lub tam PETG lub ABS i też mamy rubberized, czyli zakładam, że to czarne to będzie TPU, poliuretan, który pozwala, że to się nie przesuwa i też drzwi się lepiej zatrzymują. Kolejna nominacja to jest Kit Card Guy, Ford Mustang Shelby GT500, czyli to już kojarzymy skądś ten kit card. Możemy sobie poskładać takie autko, bo to się drukuje jakby w jednym elemencie, wielomateriałowo oczywiście i dzięki temu mamy taką wizytówkę. Complete Cherry MX Keycap Set. Rozumiem, że to Cherry MX to jest jakaś klawiatura i Keycap Set to jest po prostu wszystkie klawiatury, wszystkie klawisze do tej klawiatury, natomiast jak często zmieniamy klawisze w klawiaturze, nie wiem, mi się nigdy nie zdarzyło wymieniać klawiszy w klawiaturze, więc ja bym na to nie zagłosował. I mamy tutaj Articulated Sea Turtle. I tutaj widzicie, mamy dwukolorowego żółwia, który Ma ruszające się łapki z tego, co widzę. Nie wiem, czy głowa też się rusza, możliwe. Jopek Design, nie wiem, czy ktoś to od nas jest? Jopek Design? Nie jestem pewien. Jeżeli tak, to ujawnij się w komentarzach. I ostatnia nominacja to Jeep Kit Card by HPBs. I to znam bardzo dobrze, bo sam drukowałem sobie te Jeepy. Tylko w jednym kolorze, <laughs> niestety. I też zauważcie, że to jest bardzo, bardzo, bardzo popularny model i kiedy on tylko wszedł na Printables, to się rozeszło po prostu tak szybko po świecie, wszyscy to drukowali, tego było pełno na YouTubie. I wcale się nie dziwię, bo wygląda to naprawdę nieźle i imponująco, kiedy możemy sobie to powycinać. Tutaj jeszcze mamy nadwozie osobno, ramę osobno i dużo elementów osobno, więc mamy co robić. I wygrał Jeep Kit Card, czyli HPBs był pierwszy, który zrobił te kit cardy, tak mi się wydaje, i dzięki temu zgarnął Prusę XL. Także nieźle, kolejny zwycięzca w tej kategorii. Teraz jedziemy Print in Place Design, czyli drukowanie jakby modelu za jednym razem, czyli bez dodatkowych montaży, bez dodatkowych stołów drukowania, tylko drukujemy jeden model i on już jest gotowy do użytku. Pierwsza nominacja to Collapsing Katana wersja druga, czyli ta katana, którą pewnie widzieliście nieraz na różnych kanałach na YouTubie, gdzie ktoś ją drukuje, rzuca tak i ona się rozkłada. Ja kiedyś podobnie zrobiłem monopoda do aparatu, gdzie, tylko że on był troszeczkę na innej zasadzie działał, bo to były takie okrągłe, mimośrodowe teleskopy, które jak się przekręcało, to one się blokowały, no w sumie tak jak te teleskopy do GoPro czy do innych telefonów. I dzięki temu miałem 4 czy 5 elementów wysokości, z tego co pamiętam, 40 cm, bo to było na Creality CR10S i to mi dawało wysokość prawie 1,5 metra. 40 cm razy 4, 1,60 m około. To było dosyć dużo. No i też musiało to być mocno z PETG, żeby to utrzymało aparat, który ważył kilogram na przykład i nie złożyło się. Ale bardzo praktyczna rzecz. Dalej Collapsible Hand Fan. Czyli tutaj mamy podobną sytuację, jest to tym razem wachlarz i wydaje mi się, że wachlarz jest bardziej praktyczny, no bo czasami ludzie używają wachlarza, jak jest gorąco, a katana to taki typowy gadżet. Ultra Thin Credit Card, czyli to jest aha, w rozmiarze karty kredytowej uchwyt na telefon, który jest składany. Bardzo ciekawe, powiem Wam szczerze. Natomiast tych uchwytów jest bardzo, bardzo dużo, ale możliwość jakby przenoszenia tego jak karty kredytowej robi wrażenie, że możemy po prostu wyciągnąć z telefonu czy tam z jakiegoś innego organizera i będzie to działać. Jest to coś naprawdę niesamowitego. Print in Place Checklist. No i tutaj się zastanawiam, kto używa checklisty, na jakiej zasadzie ona działa. Nie sprawdziłem tego, dlatego na to bym nie zagłosował. Jeżeli miałbym głosować, to bym zagłosował prawdopodobnie na wachlarz albo na tą katanę, tylko ze względu na to, że katana była bardzo popularna. Wygrywa. Aha, jeszcze nie wygrywa, jeszcze jest Articulated Whale Shark. I znowu Jopek. Dużo było właśnie takich Dużo było takich modeli, które są mechanicznie wydrukowane w jednym elemencie, ale można je przełamać i one wtedy działają, te ośmiornice wszystkie, smoki i tak dalej. Tego było mnóstwo, więc tutaj pewnie dużo głosów nie zgarnął pan Jopek. Wygrała Katana. Wygrała Katana, bo tak jak mówiłem, jest to starszy model, bardzo dużo ludzi go drukowało, bardzo ładnie to wyszło. No jest dosyć ciekawe, trzeba to przyznać. No i teraz Model of the Year, czyli model, który zdobył najwięcej głosów na Printables jako najlepszy model tego roku. I pierwsza nominacja to jest DIY RC Crane, czyli dźwig, zrób to sam, zdalnie sterowany by Professor Boots. Wydaje mi się, że jest to bardzo skomplikowany element. Z tego, co widziałem, tam jest ze 130 elementów do druku, albo więcej nawet. No i też trzeba go niestety poskładać, co jest dosyć trudne. Bardzo mało ludzi to zrobiło z tego, co widziałem na Printables, więc raczej nie. Dummy 13 wersja 1.0 by Sousaphone. No tutaj widzicie, że ta figurka jest tak samo popularna, albo nawet bardziej popularna niż sama katana. Sam wydrukowałem dwie takie figurki, mnóstwo akcesoriów do niej, więc jest tego naprawdę sporo. Wydaje mi się, że tu jest nasz faworyt. Open Ball V1, no to też był dosyć dobry element. Ja bym głosował za tym imadłem, jako ja osobiście, ze względu na użyteczność tego przedmiotu, bo figurka to tylko taka figurka. Raz Desk Organizer. No tutaj ten organizer do, no nie wiem, nie jest to nic takiego, co ja bym potrzebował, co wydaje mi się być takim świetnym modelem, bo mamy naprawdę dużo innych opcji niż druk 3D. No i tak samo te case'y, tutaj jest kolejna nominacja, już je widzieliśmy na początku, no nie jest to nic takiego. Będzie jakaś nominacja jeszcze, czy zwycięzca? Zwycięzcą jest Dummy 13, wersja 1.0 i tutaj Sousaphone zgarnia Prusę XL bardzo nieźle, z pięcioma głowicami. Także fajna nagroda swoją drogą, jeżeli ktoś nie ma oczywiście. Ten model też był ciekawy z tego względu, że drukowało się osobno szkielet i osobno zbroję. Można to było zrobić w różnych kolorach albo po prostu wymieniać tę zbroję lub głowę na przykład na inne elementy, bo ludzie zaczęli się po prostu tym tak interesować, że zaczęli to modyfikować bardzo mocno. I teraz mamy tutaj jury, które zostały wybrane przez Prusę. Tutaj mamy Josepha Prusę, Proper Printing, Tom Stanton, CNC Kitchen, Wren, Alice Pagnola, Joel Telling, Nerdforge, Ivan Miranda i Engineezy. Z tych wszystkich osób nie znam tylko Alice Pagnoli, Nerdforge'a i Engineezy. Resztę osób kojarzę. Więc oni wybierali teraz model roku oraz twórcę roku, z tego co pamiętam. Model roku został wybrany Dummy 13 drugi raz. Oni tak głosowali, oni nie mieli pojęcia, kto wygra, więc Ten twórca, Snoozy, Soda, nie pamiętam, <laughs> zgarnął drugą nagrodę 10 tysięcy dolarów, czyli Prusa XL plus 10 tysięcy dolarów. No niesamowite, niesamowite, no ale też tutaj mu się pofarciło z tym modelem, bo odniósł naprawdę wielki sukces. No i teraz oceniamy Designera of the Year, czyli twórcę roku, który wytworzył najfajniejsze rzeczy, najfajniejsze modele. Nominacje to MZ4250, Peter Forel, Clock Springs, Sousaphone, Sousaphone to był, Wixter, Martin, Extruteam, 3D Printing World, 3D Printy i Sassy Design. Z tego, co oglądałem po tych postaciach, ja bym się zastanawiał nad 3D Printing World i nad jeszcze Extruteam chyba? No w każdym razie zobaczmy, kto wygrał. Wygrał Martin. 10 tysięcy dolarów do Martina leci, ale jak zobaczycie sobie jego profil, to zrozumiecie dlaczego. Ile pracy on włożył w te swoje modele, które wyglądają jak rodem wyciągnięte z filmów lub innych rzeczy. No widać, że no trochę to trwało. Modelowanie może zająć trochę czasu. I to już jest niestety koniec tego filmu, więc tutaj zgarnęli naprawdę sporo nagród. Jeżeli chcecie wziąć udział w innych konkursach, no to oczywiście wejdźcie na stronę Printables. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Mam nadzieję, że się film podobał, że taka forma Wam się podobała. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie już niedługo. Ja nadawałem, proszę Państwa, z mojego nowego biura, <laughs> mojego nowego pokoju. Troszeczkę jeszcze tutaj pracuję nad światłem, troszeczkę jeszcze pracuję tutaj nad ustawieniem wszystkiego, więc będzie to trochę trwało, ale jestem coraz bliżej końca, bardzo się cieszę i mam nadzieję, że Wam się to spodoba. I tyle. Dobra, żegnam się, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.